Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj będzie o nowym serwerze EU13, a tutaj mam dla Was mały konkursik. Nazwałem to Free to Play Challenge. Wiem, że to brzmi trochę absurdalnie. Jak może być wyzwaniem granie bez wydawania pieniędzy? Brzmi to dziwnie, ale myślę, że sporo osób się przyzwyczaiło do kupowania grzybów i po prostu bez tych grzybów jakoś gra się dziwnie. Dla niektórych oczywiście, nie mówię o wszystkich. No i tak, organizuję taki mały konkursik, wstępnie pytałem na streamach, no to są jacyś zainteresowani. I generalnie na czym to będzie polegało? Gramy obowiązkowe free to play przez jakieś 2 tygodnie. Osoba z najwyższym poziomem, a raczej dwie osoby wygrywają jakieś nagrody. Szczegóły zaraz podam. Zapisy są na Discordzie. Rejestracja na EU13 startuje dzisiaj właśnie. Także możecie już się zapisywać i na serwer, i na Discord, żeby wziąć udział w wyzwaniu. Dobra, przechodzimy do Discorda. I tutaj zapisałem mniej więcej zasady. No to może po kolei jeszcze przelecimy sobie. To jest właśnie ten Discord. Rejestrację macie tutaj. Ja sobie zagram magiem właśnie pod nickiem byle. I tutaj możecie swoje niki właśnie dopisywać. A wracając do zasad, no to pierwsza główna zasada. Nie kupujemy żadnych grzybów. Tyczy to się również tego darmowego tygodniowego grzybka, co jest do odebrania właśnie na stronce home.sfgame.net. Także totalnie nic nie kupujemy. Punkt drugi, nie robimy ofert na grzyby. No to tam na telefonach macie różne oferty, zagrać w jakieś gierki, coś i dostać za te grzyby, to tego też nie ruszamy, to jest zabronione. Punkt trzeci, można oglądać reklamy. No i tutaj głównie myślę o arence, można sobie te walki fajnie poskipować, to daje sporą przewagę, więc żeby troszkę więcej się działo. No i wtedy też więcej możliwości jest, jak chodzi o zaangażowanie, mi się wydaje, że reklamy może będą spoko. Dalej, czwarty punkt, gramy dowolną klasą. Tutaj nic nie narzuca, możecie brać Demon Huntera, czy co tam uważacie za najlepsze. Aczkolwiek się zobaczy, jaka klasa faktycznie wygra. Punkt piąty, wymagania gildyjne muszą być spełnione w terminie. I tutaj tak, wymagania nie będą jakieś duże, tylko chodzi o to, żeby każdy na czas to zrobił, no bo wiem, że na pewno tutaj tak rywalizując ostro, może niektórzy no to będą przyciągać te wymagania jak najpóźniej, żeby skorzystać z bonusu innych i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu jak ktoś za bardzo przyciągnie nawet o tą minutę, to dyskwalifikowany. Takie zasady króciutko. Dalej, samo wyzwanie trwa od 5 do 19 lipca, czyli no 2 tygodnie, no 15 dni, mówiąc dokładnie, bo wliczam jeszcze w piątek tego 19 lipca. I godzina 23:55. Dlaczego tak? No jest to taka chwila, te 5 minut, żeby mógł sobie sprawdzić, porobić screeny, kto ma ile expa i tak dalej z tej topki, więc po to właśnie, żeby to zweryfikować. No bo jakbym zrobił do północy, no to powiedzmy ktoś mógłby się czepiać, że w te ostatnie 5 minut jeszcze coś tam wbił expa, a jakbym robił te screeny równo o północy, no to ktoś by już mógł zacząć awkę z kolejnego dnia, no i byłoby ciężko to po prostu ogarnąć, także chwila zapasu tutaj dla mnie. Siódmy punkt. Wygrywa osoba, która ma właśnie największy poziom postaci. W przypadku remisu sprawdzamy dokładną ilość expa. Także tak.
I punkt ósmy. Na końcu wyzwania robimy listę wygranych, rezerwowych i właśnie tutaj po tym sprawdzeniu poziomów weryfikujemy, czy te grzyby jakieś były kupowane albo oferty robione. No i gdy wszystko już będzie pewne, że jest legitnie, to ogłaszamy wynik. A gdyby się okazało, że ktoś właśnie te grzyby kupił, czy robił jakieś oferty, no to właśnie będzie dyskwalifikacja i brana pod uwagę osoba tam kolejna w kolejce z rezerwowych. Dlatego sobie zapiszę tam kilka osób dodatkowo w razie co. Punkt dziewiąty. Pierwszego dnia można tworzyć nowe konta. To tutaj nad tym się zastanawiałem, ale stwierdziłem, że to będzie spoko. Głównie właśnie ze względu na klaser, co tutaj też napisałem. No bo powiedzmy wbijać ten sobie 10. poziom, chcecie sobie polecieć, ten klaser sobie ładnie wbijać, ale wdajecie na niego, no nie wiem, nawet 10 grzybów, na free to play to już będzie sporo. I stwierdzacie, no nie no, 10 grzybów to mi się przyda bardziej na coś innego, na robienie awki czy cokolwiek. Także to będziecie mogli sobie zacząć jeszcze raz, spróbować na nowej postaci i spróbować znaleźć szybciej. Nie ma limitu, jak chodzi o ilość tych postaci, więc możecie cały czas tworzyć i próbować trafić na przykład ten klaster za darmo, nawet kupując jakiś przedmiot. Tutaj nic nie narzucam, po prostu tutaj też się liczy jakby wasz wkład, ile czasu w to poświęcicie. Także to. Dziesiąta zasada, nie łamiemy regulaminu gry. I tutaj myślę bardziej w sumie, jedyne co mi tak najszybciej przyszło do głowy, no to multikonta jakieś. W sensie jak gracie, no to na jednym koncie jedna postać, na jednym serwerze i tyle, a nie gracie w challenge'u na 5 postaciach. Mówię, nowe postacie można robić, ale usuwamy wtedy poprzednie. Także to będzie git. No i wiadomo, jakieś boty, tego typu rzeczy też myślę, że nie trzeba mówić. Także to. A, jeszcze tutaj będę musiał dopisać, że można używać kodów jakichś specjalnych i można zgarniać dropy z Twitcha. Te dwa punkty jeszcze zaraz dopiszę. Kody mam na myśli te na start, nie? Tam co na przykład na EU12 było byle EU12 i tam jest chyba gryfosmok, płotka i coś tam, więc to będzie fajny bonus właśnie na start. Także z tego można korzystać, z dropów można korzystać, także będą jakby takie dodatkowe funkcje. Tutaj mówię o tym Twitchu, gdzie jak poświęcicie ileś czasu, czy tam wtedy odpalicie streama, to już <laughs> jak to woli, to będziecie mogli zyskać sobie jakieś fajne bonusiki. Także to zaraz dopiszę. Jak chodzi o nagrody, to pierwsze miejsce wygrywa 50 zł do przeznaczenia na cokolwiek, na grzybki czy na cokolwiek innego, wasz wybór, a drugie miejsce dostaje kodzik na 50 grzyba. Wiem, że nagrody nie są kosmiczne, ale jest to pierwsza taka edycja, nie wiem do końca jakie będzie zainteresowanie, parę osób było chętnych, jak wcześniej wspominałem, ale zobaczymy, jak będzie spore zainteresowanie dosyć, to możemy to w przyszłości na jakimś serwerze też powtórzyć. I jak będzie więcej osób, no to też mogę ogarnąć jakieś większe nagrody.
I dobra, i to chyba tyle, jak chodzi o te zasady. Jakbyście mieli jakieś pytania albo jakieś rady, to możecie dawać znać. Każde kolejne nowe info będę dawał tutaj na Discordzie na pewno, także to już w filmach jakby tych informacji nie będzie. Po prostu kto zainteresowany, dołączy na Discorda. Tutaj wszystko będzie, też ulepszenia gildyjne, wymagania i tak dalej. Razem pewnie jeszcze coś ustalimy. Ja też jestem otwarty na jakieś propozycje, ewentualnie modyfikacje tego regulaminu, ale na pewno przed startem przyklepiemy wszystko, żeby już nie było wątpliwości i tak dalej. Także te zasady, jeszcze zaznaczam, mogą się jakoś tam zmienić. Dobra, i to chyba będzie na tyle. I co na koniec, przypomnę o używaniu mojego kodziku, BYLE, to akurat nie na tym serwerze, co prawda, ale na innych. Dzisiaj losowanie robimy na Twitchu, także też zapraszam wieczorkiem na Twitcha, sobie pogramy legendarnego lożka i może pogadamy też o tym challenge'u. Jakieś tam zasady zmodyfikujemy, dodamy, także to jeszcze pomyślimy. I tyle chyba ode mnie, także dzięki za oglądanie, na razie, do następnego.